Witam Was, kochane panny, i bardzo, bardzo z góry przepraszam, ale też dziękuję za cierpliwość. No niestety tak to u mnie jest, taką mam sytuację, że nie zawsze udaje mi się całym, że tak powiem, kompletem znaków nagrać wszystkie czytania. Ale zawsze trzeba widzieć plusy każdej sytuacji. Jeszcze mamy czerwiec, więc jeszcze się mieszczę. Aczkolwiek wiadomo, że energie kart działają nie według kalendarzowych dat. To jest czas działania energii, więc powiedzmy, że na po prostu najbliższy miesiąc, końcówkę czerwca, pierwszą połowę lipca te czytania dla Was powinny rezonować. Drogie panny, zaczynamy czytanie. Karty są już rozłożone, dlatego że jak widać korzystałam z 7 różnych talii, więc to tasowanie trwało dosyć sporo, bez sensu byłoby, żebyście to oglądali. I zaczynamy od karty miesiąca, energii głównej, którą przedstawia nam runa Raido. Runa, która jest runą dalekich podróży, takiego stawiania się w świecie. Ta karta pięknie przedstawia. To jest droga prosto do celu. Prosta droga do celu. To jest też runa, która mówi o podróżach nie tylko takich fizycznych, ale też podróżach duchowych. Runa wędrówki, takiej, która czasami może wymagać dobrej rady, na pewno jakiegoś kompetentnego przygotowania. Runa ta wskazuje nam na zmiany, które teraz powinniście przeprowadzić w bardzo uporządkowany sposób. Jest to coś, co jest charakterystyczne dla panien, tak? To uporządkowanie, usystematyzowanie, taka skrupulatność. Więc tutaj nie powinniście mieć z tym żadnego problemu. Tak trzeba sobie uporządkować wszystko, aby nic, co jest chaotyczne, nie wybijało Was z rytmu. Żeby po prostu nie jakby odciągało Was od tego kierunku podróży Waszej, jakakolwiek by to podróż nie była. Dlatego tutaj mamy podkreślenie, że w tym miesiącu na ten moment bardzo ważne jest, aby przygotować się odpowiednio, odpowiednio zaplanować strategię, logistykę jakiegokolwiek działania, bo podróżą może być wyruszenie po poszukiwanie pracy, podróżą może być wyjazd na wakacje, ale podróżą może być też przygotowanie się na przykład do przepracowania jakichś swoich rzeczy, tematów do przerobienia, przetransformowania czegoś. To wszystko tak naprawdę jest naszą codzienną życiową podróżą. Pamiętaj, droga panno, aby kierować się rozumem, aby słuchać dobrych rad z otoczenia, ale też dopuszczać do siebie głos intuicji. I jeżeli pojawia się sytuacja, że nie potrafisz podjąć jakiejś decyzji, albo nie wiesz, co wybrać lub jak coś zrobić, to to jest znak, że trzeba ten moment przeczekać, żeby nie robić niczego na siłę, w myśl, że po trupach do celu, tak?
Ta runa opisana jest jako runa na podejmowanie konkretnych działań i ona wprowadza w życie istotne zmiany i jest taką podróżą, która może być wędrowaniem przez mrok, może być wędrowaniem przez mgłę, ale również przez światło. Tak jak mówiłam, to może być podróż rzeczywista, ale i podróż duchowa, poszukiwanie siebie. To może być też po prostu zmiana postępowania. W każdym razie Raido mówi, że to jest bardzo korzystny czas na rozpoczęcie wędrówki w stronę najwyższej góry, jaką ujrzysz. I pamiętaj, aby być jak ta góra, nieustępliwym i twardym, i jasnym, jakby wystawionym na światło słońca. Wyjdź poza schematy, wyjdź poza codzienność i pamiętaj, że nie podróżuje się samotnie. Zabierz w tę podróż ze sobą siebie. Jako amulet ta runa chroni nas właśnie podczas podróży, ale wspiera też we wszystkich sprawach sądowych, w procesach, chroni przed chaosem. Jest idealnym talizmanem dla muzyków, dla podróżników, ale też dla ludzi, którzy zajmują się astrologią i tego typu sprawami. Karta numer 2, czyli w co zajrzeć głębiej. Tutaj mamy kartę z talii transerfingu rzeczywistości o tytule Pieniądze. I ta karta mówi o tym, że przede wszystkim należy zmierzać do swojego celu, o czym mówiła karta poprzednia, uwielbiam, jak są takie synchroniczności, i nie myśleć jakby o tych pieniądzach, a wtedy one pojawią się automatycznie. Dołączą jako twój towarzysz podróży, bo dopóki nie jesteś na swojej drodze, nie pojawią się te wszystkie sprzyjające i potrzebne ci okoliczności. Pamiętaj, że najważniejszą zasadą jest to, żeby nie myśleć z pozycji braku. Nie myśl, że pieniędzy ci brakuje. Nie myśl, że ich nie masz. Pomyśl, że mam. Nieważne ile, ale mam. Skup się na tym fakcie, bo wtedy, nieważne ile ich masz, będzie ich zawsze jeszcze więcej. I pamiętaj o tym, że jeżeli otrzymujesz jakieś pieniądze, nawet gdy, nie wiem, jest ci wydawana reszta w sklepie, to przyjmuj je zawsze z radością i miłością, a wydawaj je beztrosko, bez żalu. Nie bądź tusigroszem, nie bądź skąpcem, nie gromadź też wielkich sum bez określonego celu, bo wtedy wszystko jakby zaburza tą energetykę. Pieniądz jest energią i trzeba wywołać ruch w tej energii.
Pamiętaj, że środki płyną przez rurę, a nie przez rezerwuar, jak mówi Vadim Zeland. I człowiek ma taką tendencję, aby liczyć się z każdym groszem. Zastanawia się, jak zaoszczędzić, wydaje bardzo skąpo, wciąż narzeka na zbyt wysokie ceny, zbyt małe zarobki. Generalnie cały czas jest pozycja braku i narzekania. I wtedy myśli właśnie są skupione na tym jednym, czyli na braku pieniędzy. A to jest taki nasz mentalny szablon, taki schemat, którego jesteśmy nauczeni. I pamiętajmy, że energia podąża za uwagą, za naszymi myślami. Nasze myśli się manifestują, więc jak mogłoby być inaczej, jeżeli myślisz z pozycji braku? Trzeba myśleć nie o braku pieniędzy, ale o tym, że je mamy. Nawet jeżeli ich jest niewiele. Mamy. I jest taki bardzo fajny rytuał, o którym Vadim Zeland pisze, aby podnosić wszystkie porzucone, nikomu niepotrzebne monety, zwłaszcza te zardzewiałe, brzydkie, zniszczone, których nikt by nigdy nie podniósł. Troskliwie je zbieraj, znajdź dla nich jakieś ładne pudełeczko, szkatułeczkę i mów do nich. Mów do nich z czułością, patrz na nie z czułością i wdzięcznością. Podnosząc, powiedz do nich: ja się o was troszczę, jesteście już w domu i przyprowadźcie do mnie swoich przyjaciół. Taki mały, niby niepozorny rytualik, ale powiem wam szczerze, że naprawdę ma moc i sprawia fajne, bardzo fajne rzeczy. Karta numer 3. Na pozycji temat, który jest do przepracowania. Coś, co wymaga skupienia. I to jest karta z talii Osho Zen, prowadzenie, która pokazuje nam, że każdy z nas ma w sobie swojego własnego przewodnika. Tutaj widzimy taką postać ze skrzydłami. Możemy skojarzyć ją. Pierwsze zawsze skojarzenie jest z aniołem, taki wielobarwny, tęczowy anioł. I ta postać chce nam przypomnieć, żeby zaufać, że każdy z nas w swoim wnętrzu ma właśnie takiego tęczowego anioła, takiego przewodnika. I nie trzeba szukać przewodnika na zewnątrz, w swoim otoczeniu, w swoim świecie. Pamiętaj, że przewodnik jest zawsze z tobą i mówi do ciebie szeptem, tylko czasami możemy się wahać. Czy na pewno dobrze zrozumieliśmy, czy na pewno słyszymy to, co słyszymy, czasami możemy nie usłyszeć. Ta karta przynosi wyraźną wskazówkę, że twój przewodnik jest w tobie i jego iskra, jego blask oświetli ci każdą drogę i zaprowadzi ciebie dokładnie tam, gdzie powinieneś, powinnaś być. I skoro ta karta pojawia się na pozycji tematu do przepracowania, to być może niektórzy z was utraciliście wiarę w posiadanie tego wewnętrznego przewodnika albo bardzo usilnie szukacie go gdzieś na zewnątrz siebie. Więc przypomnijcie sobie, drogie panny, że macie go zawsze ze sobą, zawsze i wszędzie.
I pięknie się to synchronizuje, że oświetli Wam każdą drogę. Tylko pamiętajcie, że z Wami jest. Na pozycji numer 4 mamy kartę, co da ulgę, co może dawać ulgę, co Was może uzdrawiać, co jest uzdrawiające, tak? I tutaj jest karta oddech. Karta, która przypomina, aby zatrzymać się czasem i dokonać tego cudu oddechu. Zwolnić tempo życia i połączyć się z głębokim miejscem, gdzie następuje wymiana naszego oddechu z życiem i kreacją. To jest takie ucieleśnienie duchowej rzeczywistości w naszym rdzeniu. Powrót do naszej prawdziwej natury, do naszej duszy. Ta karta też przynosi wskazówkę, aby odpowiadać, a nie reagować. Łączyć nasz oddech z oddechem życia. To jest pięknie pokazana ta wymiana, tak? To, co jest we wnętrzu tej postaci, wdychane jest i tworzy niebo. I to jest taka niekończąca się cyrkulacja, niekończąca się właśnie wymiana. A w takim bardzo przyziemnym znaczeniu, no to po prostu uzdrawiający dla Was może być wszystko, co związane z oddechem, ćwiczenia oddechowe. Jest mnóstwo różnych technik oddechowych, możecie sobie poszukać. Bardzo dużo jest medytacji oddechowych, chociażby ćwiczenia codzienne z Wimem Hofem, bardzo proste, bardzo krótkie, a bardzo energetyzujące. Także dla Was na ten moment bardzo ważne jest skupienie się na swoim oddechu. Kolejna karta na pozycji, co przynosi radość lub co powinniście jeszcze bardziej jakby przyciągać do swojego życia, jeśli tego nie macie lub jeśli macie tego mało. To jest karta o tytule Wytrwałość. I to jest zaproszenie do tego, aby pozostawać stabilnym i zdeterminowanym. To jest takie zaproszenie do wiary w to, że potrafisz i możesz przetrwać wszystko. I możesz przetrwać nawet długi proces uzdrawiania czy oczekiwania na coś, oczekiwania na sprawiedliwość, na przemianę. Kiedy macie problem z wytrwałością i się szybko na przykład zniechęcacie, możecie wtedy zmieniać kierunek swojej podróży i podążać w złym kierunku, a na finał może Was to kosztować zbyt wiele. Dlatego tutaj trzeba popracować nad wytrwałością, bo ta wytrwałość da Wam radość na finał, da Wam sukces, da Wam zadowolenie. To jest też karta, która mówi o takim stawianiu czoła wyzwaniom, skupianiu uwagi na tym, co ważne. Także przyciągajcie to do swojego życia. Wytrwałość. Kolejna karta to jest karta wskazówka od wyroczni wiedźm. Tutaj jest karta przedstawiająca różę.
I to też jest takie nawiązanie do wytrwałości, bo to jest karta zatytułowana Ponadczasowość. I ona namawia do tego, aby nauczyć się przystosowywać do tego, co nas otacza, do okoliczności, do sytuacji i znosić trudne i ciężkie warunki. To jest umiejętność adaptacji. Więc poświęć obecny czas na Twoją aktualną sytuację i daj sobie czas na to, by się w to zaadaptować. Bo ta karta przypomina, że róża jest jak miłość i jest ponadczasowa. I nawet jeżeli pojawiają się kolce, to jakby i tak finalnym efektem jest to rozkwitnięcie tej miłości, rozkwitnięcie tego piękna. Więc bądź wytrwały i się nie poddawaj. Te karty pięknie ze sobą się łączą, tak? Bo to jest wskazówka praktycznie taka sama jak ta, która mówiła o tym, co Wam da radość i co powinniście przyciągać, czego powinno być więcej w Waszym życiu. I ostatnia karta zamykająca to czytanie, przesłanie anielskie z mojej najukochańszej talii Tarota Aniołów. I to jest karta, która mówi, że zrozumienie Twoje czasem jest niewidzialne. Niewidzialne staje się czasem to, co jest dotykane. Odkryj to. Sytuacje życiowe odzwierciedlają nasze wyobrażenia o świecie, a więc o nas samym. Nie jesteś swoim życiem, jesteś światłem, którego twarz oglądasz w zwierciadle własnego życia. I tutaj, jeżeli twój wewnętrzny przewodnik jest światłem, tęczowym światłem, które oświetli ci każdą drogę, to to się pięknie komponuje, ponieważ tutaj anioł mówi, że nie jesteś swoim życiem, jesteś światłem, którego twarz oglądasz w zwierciadle własnego życia. Więc twoje życie jest odbiciem tego twojego wewnętrznego światła. Więc cóż, uśmiechnij się, jakkolwiek by nie było. Pamiętaj, że przyzwolenie przekształca chemiczną miarą metal w złoto i wtedy samo się dzieje poprzez zrozumienie. I dla każdego przychodzi czas prawdy, która nigdy nie jest prawdą ostateczną. I niekiedy naprzeciw anioł stanie tobie podobny. Zrzuć szaty niepewności, ten moment jest najważniejszy. Ta chwila ma w posiadaniu jakość twojego życia, to jest szansa na cudowną przemianę. Nie potrzebujesz już walczyć. Wystarczy wyjść poza schemat postrzegania siebie. Jako anioł jesteś, byś ujrzał to, co wielokrotnie miałeś obok w swoim pośpiechu niezauważone.
Mogą pojawić się sztormy wokół ciebie, może zniknąć część twoich fałszywych przyjaciół lub twoich fałszywych przekonań. Ale gdy zauważysz to, będziesz mógł w cichym lustrze wody zobaczyć swoją wewnętrzną prawdę i nie musi się to tobie podobać, ale twoje skrzydła i tak będą mocniejsze. Piękne jest to przesłanie. Możecie wejść na taką drogę podróży do siebie, że odkryjecie, że to, co myśleliście na swój temat do tej pory, nie jest tym, czym jesteście naprawdę. Nie jest takie, jakie sądziliście, że jest. I jeśli połączycie się z tym swoim wewnętrznym przewodnikiem i będziecie wytrwali w tej podróży, to odkryjecie prawdziwą, piękną prawdę. Pamiętajcie, że wasze skrzydła zawsze są mocniejsze od wszystkiego. Życzę Wam wspaniałego czasu, drogie panny. Jeszcze raz dziękuję za cierpliwość. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału. Przypominam też, że jeżeli potrzebujecie czytania indywidualnego, czy to talizmanu, czy biżuterii z kamieni szlachetnych, biżuterii intencyjnej, zapraszam do kontaktu mailowego. Adres macie w opisie mojego kanału, w informacjach o mnie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Pa, pa.